19 marca decyzją wojewody staliśmy się szpitalem covidowym. Na dzień dzisiejszy mamy pełne obłożenie. Można powiedzieć, że w ciągu 2 dniach szpital został zapełniony. Jest bardzo dużo potrzeb, dużo jest pacjentów, którzy potrzebują pomocy lekarzy, pielęgniarek, pomocy szpitalnej. Byliśmy już szpitalem covidowym od 5 listopada do 31 grudnia. Jednakże pacjenci w tamtym czasie byli w lepszej kondycji, natomiast teraz są bardziej chorzy, bardziej stany są ciężkie i wymagają hospitalizacji. Nasz szpital jest przygotowany i był przygotowany, jest przygotowany na przyjęcia pacjentów. Dysponujemy sprzętem, mamy 3 respiratory, mamy szereg sprzętu, mamy dobrze przygotowanych lekarzy, pielęgniarki i cały personel. Jesteśmy drugim szpitalem w naszym powiecie i często mówiło się o tym, że w sumie szpital nie jest potrzebny. Jednakże ten stan, który obecnie jest, dowodzi na to, że szpital jest bardzo potrzebny. Bo gdyby nie było tego szpitala, wiele osób nie dotrzymałoby tej pomocy. Jednak tutaj znajdują pomoc i dzięki temu żyją.
Mam takie pytanie od redakcji, bo często się mówiło, że szpital właśnie tak jak pani dyrektor stwierdziła, jako drugi jest dużym obciążeniem, bardzo dużym obciążeniem dla powiatu. I tak jak pani mówiła, że niektórzy mówili, że drugi szpital to jest niepotrzebny, a dzisiaj się okazuje, że szpital nie tylko leczy z powiatów ościennych, oczywiście z naszego góreckiego powiatu zakażonych COVID-em, ale z całego Mazowsza. Więc myślę, że warto by było chyba powiedzieć i pokazać wszystkim, że właśnie ten szpital jest bardzo potrzebny właśnie w takich trudnych warunkach i powiat powinien być, tak nam się wydaje, dofinansowany z głównych środków, żeby tylko właśnie w takich chwilach jak obecna był tym wsparciem i tym niezbędnym ratunkiem, jakim jest w dniu dzisiejszym.
Tak, ja też uważam, że ten szpital jest bardzo potrzebny dla społeczeństwa. Tym bardziej, że naprawdę dysponujemy dobrą bazą lokalową, dysponujemy dobrym sprzętem, dysponujemy dobrą kadrą lekarską, kadrą pielęgniarską, paniami salowymi i w ogóle wszystkimi pracownikami. Jest dobrze przygotowany do leczenia pacjentów i w ogóle jest bardzo chwalony przez pacjentów. Spotykam się z szeregiem głosów, że chcą przyjechać do Nowego Miasta i rodziny proszą ratowników, żeby pacjenci zostali przewiezieni do Nowego Miasta. Czują się tutaj bezpiecznie, dobrze zaopiekowani.
Pani dyrektor, a teraz zapytam, wiadomo, że macie swoje koszty, koszty stałe, ale to, co dzisiaj pełne obłożenie, na pewno obliguje do tego, żeby tych środków było więcej. Czy macie jakieś wsparcie finansowe? Oprócz, wiadomo, starostwa powiatu.
To znaczy mamy wsparcie od strony wojewody, z Urzędu Marszałkowskiego. Jesteśmy w takim projekcie unijnym. Mam nadzieję, że w lipcu będziemy już mieli tomograf nowy, będziemy mieli nowy ambulans C. No i dostajemy szereg środków ochrony indywidualnej. A to jest bardzo potrzebne, bo niestety te środki są drogie. No i nas jako szpitala nie stać by było zakupić. Dlatego też każda pomoc dla nas jest bardzo cenna.
Zapytam, bo tu pani mówiła, że kadra jest oczywiście z całym poświęceniem pracuje, no ale każdy szpital, gdziekolwiek byśmy spojrzeli, to ma problemy właśnie te kadrowe. W tej chwili mamy obłożenie pełne szpitala. Jak szpital, jak pani sobie radzi z tym, żeby zabezpieczyć właśnie chorym tą pełną obsługę i tak jak pani mówi, fachową obsługę?
Jak w każdym szpitalu, tak samo i u nas brakuje zarówno lekarzy, pielęgniarek i pozostałych pracowników. Ale nasza kadra robi wszystko, żeby zapewnić leczenie pacjentom, żeby odbyło się to wszystko w takich warunkach bezpiecznych. Wiadomo, są przeciążeni, mają dużo godzin, pracują ponad swoją normę, no ale staramy się jak najlepiej wypełniać swoje obowiązki i tutaj chciałabym bardzo podziękować naszym lekarzom, pielęgniarkom i pozostałym pracownikom, że naprawdę Dają z siebie wszystko, a nawet i więcej niż wszystko, żeby pomóc tym ludziom, którzy do nas przyjeżdżają, żeby zapewnić im bezpieczne leczenie. I naprawdę to ich kosztuje bardzo dużo wysiłku i poświęcenia.
Pani dyrektor, ale to wywiąże mi się następne pytanie, wchodzi mi na usta. Jak długo tak wytrzymacie, jeśli to rzeczywiście jest przeciążenie? Szczepienia, wiadomo, są naszą jakąś nadzieją, no ale kadra też ma swoje ograniczenia siłowe mam.
Postaramy się jak najdłużej, dopóki będą pacjenci, będziemy pracować i będziemy świadczyć usługi medyczne.
Dobrze, pani dyrektor, dziękujemy ślicznie i życzymy dużo sił, a czy personelowi, pani jako dyrektorowi szpitala, to tak zabrzmi <laughs> jakoś tak może banalnie, zdrowia życzyć, czy może <laughs> więcej sił, <laughs> sił i zdrowia?
Dziękuję. Zarówno zdrowia i dużo siły.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.